Startujemy. No dobrze, więc mamy tutaj do czynienia z Transformerem T F siedemset, a więc najnowszym, najnowszym dzieckiem firmy ASUS. Na początku samo urządzenie, jak widać, aluminium dominuje, natomiast warto zwrócić uwagę, że nie tylko aluminium, mamy tutaj wstawkę z tworzywa sztucznego, która powoduje, że urządzenie ma bardzo wysokiej jakości sygnał G P S, a także Wi-Fi. To istotne, bo wiadomo, że aluminium samo w sobie różnie reaguje z, taki, z tego typu czujnikami. Samo w sobie urządzenie jest niezwykle szczupłe. Można byłoby powiedzieć, że jest to w tej chwili najsmuklejszy tablet dostępny na rynku. Jest to nieco ponad osiem milimetrów. Widać od razu także wejścia mikro H D M I i, i mikro S D, więc mamy tutaj możliwość poszerzenia pamięci dodatkową kartą. Oczywiście audio jack. Tutaj mamy przycisk włączania i wyłączania tabletu oraz możemy sobie poszaleć z dźwiękiem. No drugiej, po drugiej stronie niewiele się tutaj znajduje, przede wszystkim wejście mikrofonowe, natomiast tu jest dość interesująca rzecz. Każdy mógłby zapytać, a co to jest, a po co tyle gniazd. Te gniazda są właśnie po to. A więc jednym ruchem możemy zamienić, zamienić tablet w, w netbooka. I to bardzo, bardzo smukłego, bardzo przyjemnego, który nawet od netbooków znajdujących się na rynku wyróżnia się przede wszystkim tym, że jest od nich smuklejszy, ale nie tylko, bo co jest dobrego w tej stacji dokującej? Nie tylko to, że mamy tutaj do czynienia z klawiaturą, pełnowymiarową klawiaturą netbookową, która pozwala nam bardzo wygodnie pracować, ale także z dodatkową baterią. Dzięki temu ASUS Transformer Pad T F siedemset pozwala nam najzwyczajniej w świecie pracować dłużej niż na zwykłym tablecie. Sam tablet to jest około dziesięć godzin pracy na baterii, ze stacją dokującą może to być nawet czternaście piętnaście godzin, a więc można spokojnie takie urządzenie zabrać ze sobą w podróż na jeden dwa dni i nie martwić się o to, że zabraknie nam, zabraknie nam mocy. Co jeszcze? Touchpad, jeżeli chodzi o stację dokującą. I teraz tak, no bo urządzenie mamy uruchomione. Tutaj pojawia się wtedy największa nowość, która, która znalazła się w T F siedemset, a zatem matryca Full H D. Matryca Full H D dodatkowo z podświetleniem P S plus. Możemy sobie sprawdzić, jakby to wyglądało standardowo. I P S Plus powoduje, że ten, te kontrasty są jeszcze podbijane i, i rzeczywiście możemy spokojnie oglądać urządze-, na tym urządzeniu materiały wideo nawet przy takich mocnych warunkach oświetleniowych. Tutaj akurat jakiś sobie trailer yy, uruchomiłem, aby, aby pokazać, jak to mniej więcej wygląda. No robi wrażenie. Nie ukrywam, że ja osobiście mam dwudziesto, ponad dwudziestodwucalowy monitor, który nie ma Full H D i moim zdaniem jakość obrazu tam jest wysoka, a tutaj na dziesięciu calach mamy, mamy tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, więc rzeczywiście można spokojnie obejrzeć różne materiały wideo.
Co jeszcze? No, rzuca się w oczy od razu system operacyjny. Jak widać Ice Cream Sandwich, więc postawiliśmy na sprawdzone rozwiązania. Hmm, tutaj już jest dość klasycznie, a więc można sobie pracować na wybranych aplikacjach i na pewno znajdziemy ich bardzo wiele w, w, dzięki Google Play, a więc starym markecie tak zwanym, który w tym momencie już nazywa się Google Play. We wnętrzu, co jeszcze we wnętrzu, chociaż powinienem pokazać tutaj, bo to tu jest serce całego urządzenia. We wnętrzu tablet cztero, we wnętrzu tabletu czterordzeniowy procesor Nvidia Tegra trzy, więc tutaj użytkownik nie będzie na pewno narzekał na brak mocy. W tej chwili jeden z najwyda-, najwydajniejszych procesorów, jakie istnieją na świecie. Dodatkowo rzecz, której nie widać, możemy ją tylko zobaczyć tutaj, a więc optyka. Mamy do czynienia z ośmiomegapikselową matrycą wysokiej jakości, dodatkowo podświetlenie LEDowe, które pomoże przy trudnych warunkach. Jeżeli chodzi o matrycę, to tutaj warto na, na, na pewno powiedzieć, że mamy do czynienia z, z pięciosoczewkowym systemem, więc tam rzeczywiście aparat, mówiąc wprost i, i, i bardzo kolokwialnie, daje radę. Tak jak wspomniałem, mówimy tutaj o, o ośmiomegapikselowej matrycy. Urządzenie z automatu z automatu ostrzy na miejsce, które chcemy sfotografować. Co więcej, ma możliwość śledzenia obiektu i ostrzenia na niego. To w przypadku, kiedy będziemy chcieli robić zdjęcia na przykład mm, jakiemuś sportowcowi. Mm, co jeszcze można powiedzieć o samym urządzeniu? No przede wszystkim, tak jak już wspomniałem, wydajność, wydajność, jeszcze raz wydajność. Dodatkowo bardzo fajna, bardzo fajna obudowa, zgrabna. Urządzenie jest niezwykle lekkie. No i stacja dokująca, którą możemy sobie obejrzeć właśnie na, na, na samym tablecie, która sprawia, że bardzo mocno wyróżnia on się na tle konkurencji.